Step off the train. I'm walking down your street again, past your door. I guess you don't live there anymore. It's years since you've been there. And now you've disappeared somewhere, like out of space. You found some better place, and I miss you. Like the deserts miss the rain, and I miss you, yeah. Like the deserts miss, I miss you, and I miss you. Like the deserts miss the rain.
Siema, siema, witam was bardzo serdecznie. Uprawiamy pod zboża, e, tutaj pod pszenżyto. E, wczoraj jeździłem pod, też również pod pszenżyto, ale nie nagrywałem wczoraj. E, wczoraj też ładnie bardzo szło, tam ziemia była trochę, trochę mokrzejsza, fajniejsza. Tu jest jednak bardziej e, wysuszona, ale no jeżdżę na głęboko bezorkowcem Expom Krośniewice. Widziałem, że na Bednarach też się wystawiali, nawet rozmawiałem chwilę z przed takim młodszym przedstawicielem, e, młodszym, no w moim wieku on był jakoś, no, w porządku. E, no, maszyna chodzi, dłuta założone z Unirolu, e, napawane e, i z widią wspawaną te płytki. E, na razie Kuba zrobił wszystko u siebie pod zboże, my już jedziemy, kolejne działki i się nic nie dzieje, więc można powiedzieć, że są sprawdzone. I co jeszcze ciekawego? No tu jest w miarę twardo. W tamtą stronę jak jechałem od, od miedzy, to miałem nawet dziewięćdziesiąt jeden stopni na silniku. Także no jest, jest kurde twardo. Zresztą widać jak to, jakie są takie kamyszki, grupy skalne, ale to mamy bronę aktywną, to wszystko ładnie się przerobi. Klasa tutaj czwórka jest, także z końca jest piąta, bo pioch, ale tutaj czwórka, także pszenżyto na spokojnie, będzie ładne. W zeszłym roku było tu... W zeszłym roku też tu było pszenżyto, albo pszenica tu była. Tu była pszenica na całości, w tym roku była kukurydza, no i teraz pszenżyto. Także tutaj walczymy. Jadę na linii prostej, ale siać będę na krzywej, ponieważ no bardzo pokrzywione są miedze, to po pierwsze, nierówne pole, te takie zakamarki, tam jeszcze jeden zakamarek i to nie da się tego zasiać na linii prostej, bo bym później nie dopryskał opryskiwaczem, nie?
Mi bardziej zależy na ścieżkach, żeby były dopasowane do całego pola, niż, niż na tym, żeby to wyglądało yy, podczas siewu na, na pasek, nie? No, my, my mamy, my robimy ścieżki, także, także kurde, trzeba sobie od, od, od granicy siać i tyle. A linię prostą od granicy mi ciężko tu wyznaczyć, jak z początku jest prosta i później tu już nie będzie dosiane na przykład półsiewnika. No i co? I później mam się wcofywać i później opryskiwaczem tego nie dopryska oczywiście, nie? Chyba że macie jakieś sprawdzone sposoby, dajcie mi znać. Myślałem o tym, żeby zasiać pierwszy siewnik, a drugim na przykład trzydzieści centymetrów przez całą długość nasiać, nie? Eee, czy to wyjdzie, nie? I wyrównać się, nie? No, taki miałem, taki mam pomysł. Może gdzieś przetestuję, nie wiem czy na tym polu, bo to jest długie i później się okaże, że przez całą długość nie będzie na przykład tyle niedopryskane, nie? No, na jakiejś mniejszej działce. Tak sprawdzimy. Niemożliwe, że dziesięć litrów na hektar. A może. Bardziej bym powiedział jakieś szesnaście, siedem... A może na tej tutaj kawałku jest dziesięć. O, mogło być. Bo na tej razem wychodzi średnia gdzieś szesnaście litrów, to gdzieś tak jak z pługiem jeździłem. Nie ma żadnej oszczędności w paliwie, jest oszczędność w czasie, bo... Ym... No bo robię to szybciej, nie? Robię to na, na dzień przed siewem, więc... Więc to samo o sobie świadczy, że... Że jest no... Że ta ziemia nie leży i nie traci tej wilgoci, tylko jednak jutro będzie siew, to... Jak najlepiej to by było, jakby jeszcze w ten sam dzień bym to zasiał. Ale no niestety nie mam drugiego ciągnika do siewnika. Muszę siać Valtrą. No, miałem mieć na testy w tym tygodniu. <clears throat> No, dostałem informację, że jakaś jest śmieszna lista i dopiero piętnastego października. No ta, yy, ciekawe. No, także jeździmy, widzicie, tu jest twardsza ziemia. Yy, to też wychodzi, to trochę może gorzej wygląda, ale mamy bronę aktywną, wysiew talerzowy, także na spokojnie ja tutaj wsieję bez żadnego bólu. Ważne, żeby ta ziemia była przerobiona. Ja też się przesunąłem o te piętnaście centymetrów względem tego, co uprawiałem na wiosnę. Yy, tak, żeby tą strukturę niby tworzyć, tak jak słyszałem, że się robi. Także się przekonamy, no nie wiem, czy to jest prawda, nieprawda.
No najgorsze są właśnie tu drzewo, tu słup, tam łuk i kurwa mi zajmuje i tu poprzecznik, tam poprzecznik na końcu, tu poprzecznik, tu poprzecznik. Na takim polu raz, dwa, cztery poprzeczniki, nie? Teraz wszystko ładnie tu pociągniemy, żeby było w miarę równo. Sobie też ktoś zażyczył, żebym mu zrobił ścieżkę, e, dojazd na pole, to zostawiłem już pod kukurydzę, jak robiłem. Nigdy nie było. My tu jesteśmy już ładnych parę lat, ale no, ja się nie będę kłócił. Może tak kiedyś było. Z dziesięć, z dwadzieścia lat temu ktoś miał. A niech już ma. A tam wam nie nagrałem. A szkoda, a miałem nagrać, coś powiedzieć, ale powstrzymałem się, jak wyglądają miedze. Kurwa. Byście nie uwierzyli. <laughs> Nawet jest oborany kamień, który był odkąd pamiętam. <laughs> Do, za kamień tak z pół metra jeszcze, który wyznaczał miedzę, bo tam była łąka. Ajajaj. A dzisiaj mam takie bojowe jakieś nastawienie, nie wiem, dziwne. Ja tam zwykle jestem potulny jak baranek, ale dzisiaj to kurna... Dzisiaj to jest jakaś heca. A ja se kurde rano wstałem, poprzątaliśmy, paszowóz zmieszałem, herbatkę zrobiłem se w termos, kanapki na pole, a tu kurde, tylko się człowiek musi denerwować, bo jakieś dziwne rzeczy są porobione. No dziwnie, dziwnie. Ale no maszyna, no fajnie robi, ja nie powiem, ja nie mogę złego zdania na razie powiedzieć. Nigdzie nie pęka, żadne łożyska z talerzy czy tam z wału się nie, nie psują. Trochę już zrobiła, całą wiosnę u mnie u wuja, teraz pod zasiewy wuja wszystko zrobił i pod rzepak jeszcze zrobił nawet dwanaście hektarów w nią, także no jak na razie jest ok. No zmniejszyłem półbieg na czwarty, na B. Jeździmy dziesięć na godzinę, to wtedy mniejsze zużycie jest silnika, a ten jeden kilometr na godzinę no robi różnicę, ale też kurde, po co ten ciągnik do końca tak piłować, nie? No. Także jedziemy coś w tym stylu, no tutaj końcówka była twardsza ziemia, tu jest dobra ziemia, nie? Tylko z tego końca nawet widać jak to przełamanie i tutaj ta górka, piasek i tamto przełamanie już do końca to już jest pioch sam, nie? To tamto leciutko idzie, nawet i trzynaście czternaście podejrzewam. No ale tutaj, tutaj jest twardsza, to też trzeba ją ładnie przerobić, nie?
Gdybym nie potalerzował wcześniej ścierniska po kukurydzy, to podejrzewam, że tu to by był beton, nie? Bo to jednak te badyle powyciągają, a tak to jest w miarę okej. No i też po kukurydzy to jest yy, twardziej, nie? No. Niż po zbożu. Zauważyłem. No na pewno jest twardziej. No jeździmy. Widzicie, zaty- włożyłem tutaj ym, podkładkę pod tą zatyczkę, bo no jest możliwość, że się może obruszyć, więc wolałem mieć zabezpieczenie jakieś. No już Kuba jeździł wszystko, ja jeżdżę i jest okej, także musiała być. Podkładki muszą być. A tak to w ogóle nie manewruję yy, ustawieniem głębokości, bo jest dobrze cały czas. Jak już, to co najwyżej, jak gdzieś jest ziemia lżejsza, to na podnośniku trochę podniosę, żeby był ten poziom, żeby ten przód tak nie rył. Ale tu na razie wszędzie jest ok. Pogoda jest ładna. Jutro będziemy siali, to też trzeba, trzeba pracować. No wiadomo, praca w polu to spoko sprawa, jeszcze takimi maszynami to się, się kurde aż chce robić. Ale wiadomo, zwierzęta też trzeba ogarnąć, także tata jest, to tam zwierzęta poogarnia. Teraz był chwilę na cztery dni był na szkoleniu, to też nie grzebałem nic w ziemi za bardzo. Z Kubą trochę tylko pogłęboszowaliśmy, mam na praktykach Kubę. Eee, no. Zboże w zeszłym tygodniu czyściliśmy, ale to jeszcze tata był, no. Wapno przewieźliśmy, które wczoraj było rozwiezione. O, takie wiecie. Wokół komina. Poważniejszych robót nie robiliśmy. To jest cukrowniane wapno. I jeszcze mamy normalnie te kopalniane. Widzicie nawet. Mieszamy. Dwie łyżki tego, dwie łyżki tego. Więcej nie można na nią dawać, bo, bo się zapcha. Yy, posuw, nie? O. Także tak to wygląda. No i tu jeszcze na drugie pole, na którym tam jeszcze kukurydza stoi. Yy, bo dopiero jak zejdzie kukurydza, to będziemy tą dzierżawę mieli, więc tu już mieliśmy naszą kukurydzę, a tam dopiero od tego roku mamy. Będzie na obydwu polach pszenżyto. Pszenżyto.
Sypałem od tyłu czy od przodu?
Od tyłu.
No to
A to proszę tutaj jest przepraszam, wyżej się wam nie opowiem więcej do roboty.
No, jesteśmy już na kolejnej działce, już w sumie e, czwartej działce, bo e, taki miałem hektar, to już go zjechałem, tam był też rzepak, tak jak tutaj. E, zjechałem jeszcze hektar lucerny, która była głęboszowana wcześniej. Mieliśmy to zaorać, ale mówię, a wjadę na testa tym bezorkowcem, zobaczyć jak to wygląda. No i kurde, przejechałem to całe i mówię, nie no, nie będę tego orał, po co? Jak już tu jestem, przejadę tym i się ładnie w to wsieje i będzie bajka. Także, także jeszcze dodatkowo zrobiłem, e, zrobiłem jeszcze hektar lucerny. No, siedem lat już była, więc trzeba było ją z, e, tutaj skasować. E, no i co? I tutaj stanowisko po rzepaku, tak samo wypryskane glifosatem, ale widzę, że kosztka się wybija już po glifo. Także już odbijają chwasty, trzeba to szybko niszczyć, bo dwa i pół tygodnia temu było pryskane, więc no już trzeba to wszystko ładnie zjechać. Na linii prostej niestety nie mogę tutaj jechać, bo nie widzę jak wygląda początek i koniec. Jak tam ustawię prostą, to na środku pola mogę wyjechać i to by było bardzo prawdopodobne, więc uznałem, że jedziemy krzywą. Tamte pola w ogóle nie kamieniste, a tutaj trochę kamieni jest, no to już trzęsą te, te łapy. No zostało mi jeszcze dziesięć, tu mam jeszcze z cztery, czternaście i trzy, siedemnaście hektarów jeszcze dzisiaj muszę zjechać. No, zjadę. Zjechałem dopiero osiem. Damy radę. Dopiero jest czternasta czterdzieści. trzynasta czterdzieści, także jeszcze jest czas. Kurde, nie dość, że mi się ścięła tu śruba. Ta łapa była tak z tyłu, nie? To jeszcze się kawał tej łapy ukruszył. Musiał być jakiś zarąbisty kamień w ziemi. Chyba nawet wiem, gdzie mi się to upierdzieliło. Dobrze, że przy końcu samym, bo dopiero teraz zauważyłem. Ale zobaczcie, jak to się usrało. No, no zdarza się, no. Mam nadzieję, że uda się wybić śrubę. No nie mam kurde nic co tu włożyć. Też osiem osiem. Może ta wytrzymać jeszcze chwilę. O kurwa. Za krótka.
Dobra, to ta będzie dobra. To jest w miarę nowa. Wyleciała tamta? Wyleciała. A ta będzie za długa, patrzcie. Nie. Kurde, jest na styk. Na końcówce gwintu. Tylko nie wiem, czym dokręcić. I się jeszcze w ogóle uszlifowała. Dobra, pojadę do domu. Wezmę. Bo dobra, zobaczymy, może mam w skrzynce. Czyli w skrzynce. W ciągniku. Ale się zrobiło ładnie. Trochę popadało, ale jest kurde klasa. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj trochę cięższa jest ziemia, to też się robią takie grudki. Ale to brona aktywna spokojnie przerobi. No jest miękko po tym, no. Jeden, a to widzieliście wcześniej, jak jeden ząb mi się zabezpieczenie ścięło. Pojechałem na chatę, zrobiłem. I walczymy dalej. Chyba drona nawet puszczę, bo tak jest pięknie. No, także trochę dzisiaj ponagrywałem.
Dawać fortunę na kawę w znanych kawiarniach, jak samemu można sobie zrobić dzięki G P S praktycznie to samo, w sumie jak za darmo, bo jeszcze możecie użyć kodu zero dwadzieścia pięć, który jest dostępny.
Trochę ostatnio. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Yy, z całości. Jeżeli wam się spodoba film, zostawcie lajka, zostawcie suba, yy, komentujcie, pytajcie się o sprzęt, o Valtrax sobie radzi po chipie, czy o tego bezorkowca z Expomu. Yy, ja jestem zadowolony z niego, robi swoją robotę, jest równo na polu, także nie narzekamy, nie pęka nic, wszystko chodzi. Yy, trzymajcie się i na razie cześć. Znacie to? Musicie to znać. Chociaż nie wiem, bo to nie są gusta rolników, ale moje są. Idę do samego końca, końca. To ten jeden krok dalej, po którym się zawahałem, wychowałem się bez ojca. Ojca pochowała mnie ulica, której jeszcze nie poznałem. Łamie prawo jak tabu, tabu. Łamie prawo jak tabu, tabu. Łamie prawo jak tabu, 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 tabu. Yeah, yeah, ej. Wychowała mnie ulica, bracie. Po talerzu jagnięciny proszę wykałaczkę. Na te typu kacherskie, tylko bajer, ajer. Polski rap na mini, to tylko aje, aje. Mum, Paryż, Paryż. Nauczyłem się tu przeżyć bez moich starych E U A.